Witam. Większość Państwa nas zna, ale tym, którzy dopiero o nas słyszą, przybliżę naszą historię. Jesteśmy stowarzyszeniem, które powstało 18 lat temu. Przez ten czas zajmujemy się rehabilitacją dzieci i młodzieży niepełnosprawnej. W tym momencie pod naszymi skrzydłami znajduje się 20 podopiecznych. Są to dzieci z różnymi dysfunkcjami. Zapewniamy im zajęcia z logopedą, pedagogiem, masaże oraz rehabilitację. Nasze stowarzyszenie ma swoje finansowe wzloty i upadki. Utrzymujemy się z darowizn od osób fizycznych, prawnych, różnych projektów oraz 1%. Mamy dla Państwa wspaniałą informację. W imieniu swoim i wszystkich podopiecznych chciałabym zaprosić Państwa na charytatywny piknik rodzinny, który odbędzie się już 8 czerwca w Parku pod Dębami w godzinach od 14 do 18. W tegorocznej odsłonie pikniku mamy dla Państwa konkurs pod tytułem Ogród Marzeń. Dedykowany jest nie tylko dla najmłodszych. Zachęcamy wszystkich Państwa do zabawy. Zaprojektujcie swój ogród marzeń na kartce formatu A3 dowolną techniką. Podczas pikniku będziemy zbierać wszystkie prace, następnie w drodze losowania wyłonimy zwycięzcę. Jest o co walczyć. Do wygrania w tej kategorii jest zestaw do pielęgnacji ogrodu ufundowany przez firmę Celfast. Firma Celfast jest naszym tegorocznym sponsorem. Nie byłoby też znakomitej zabawy bez loterii fantowej. Los kosztować będzie jedynie 10 zł, a głównymi nagrodami są to rower firmy Romet, zakupiony w sklepie Rowchem pana Ryszarda Kryckiego, który dofinansował nam część kwoty. Wartość roweru to około 1100 zł. Deskorolka elektryczna zakupiona w Kolorowym Świecie Dziecka o wartości około 800 zł. Rolki wraz z kaskiem i ochraniaczami o wartości 240 zł. Ale to nie koniec nagród. Mamy m.in. inteligentne opaski Mi Band 3 o wartości około 120 zł i oczywiście zestawy do pielęgnacji ogrodu na łączną kwotę prawie 6000 zł. Przygotowaliśmy atrakcje dla najmłodszych, na pewno nikt nie będzie się nudził. Na dzieci będą czekać nasi animatorzy zabaw z konkursami i wspaniałymi nagrodami za udział w konkursach. Dochód z pikniku w całości zostanie przeznaczony na cele statutowe stowarzyszenia. Nie zapomnijcie udostępnić nasz post i zaproście do zabawy swoich najbliższych. Do zobaczenia.
Zapraszam Was na piknik rodzinny w sobotę do parku.